Dobra, słuchajcie, dzisiaj zabieramy Was na bobry. Właśnie się spakowaliśmy, mamy cały sprzęt, wsiadamy do samochodu i ruszamy w trasę.
No i wyruszyliśmy. Jest dość wcześnie rano, choć nie mamy pewności, czy wystarczająco wcześnie, by stanąć twarzą w twarz z bobrem. Podróż z Ostródy do celu nie powinna zająć nam więcej niż pół godziny, a naszym celem jest dziś rezerwat przyrody Ostoja Bobrów na rzece Pasłęce, a dokładnie jego fragment znajdujący się w leśnictwie Mitelki, nadleśnictwo Stare Jabłonki. Pogoda nam sprzyja, niebo jest bezchmurne, a temperatura pomimo pory dnia już całkiem przyjemna. Ostatni odcinek naszej drogi do celu powoli odsłania przedsmak okoliczności przyrody, w których przyjdzie nam dziś pracować.
No to jesteśmy na miejscu, dojechaliśmy do leśnictwa Mitelki w nadleśnictwie Stare Jabłonki.
Tak.
Dawid zmienia buty, ja zaraz też i idziemy na spotkanie z panem Piotrem, który dziś będzie...
I z bobrami.
Z kim?
Z bobrami.
I, i z bobrami, jak nam się uda. I pan Piotr będzie naszym przewodnikiem.
Dzień dobry, witam Pani Agnieszko.
Dzień dobry.
Miło mi gościć na terenie leśnictwa Mitelki, nadleśnictwo Stare Jabłonki, w przecudownym miejscu, granicy styku Warmii i Mazur, przy rzece Pasłęce, przy prawie pięćdziesięcioletnim rezerwacie przyrody Ostoja Bobrów na rzece Pasłęce.
No tak, bo my dzisiaj mamy taki plan, że chcielibyśmy zobaczyć bobry, a tak naprawdę chcieliśmy zobaczyć, co te bobry przegryzą i pan będzie naszym przewodnikiem, więc proponuję, żebyśmy najpierw może tak, pan nas będzie prowadził, my będziemy za panem dzielnie kroczyć i pan nam będzie po drodze opowiadał wszystko, co pan wie o tych bobrach i o tym miejscu.
Dobrze. Postaram się troszeczkę przybliżyć Wam E, te nasze, jedne z największych gryzoni, które mamy oczywiście u nas w Polsce, bo nie wiem, czy wiecie, ale bobry to są gryzonie. Czyli jak myśmy mieli takiego małego chomiczka, każdy w dzieciństwie miał chomiczka, myślę, że dzieci, jakiś tam każdy miał małego chomiczka. On się ładnie mieścił na ręce. A teraz tak, wyobraźcie sobie takiego chomiczka, który waży trzydzieści kilogramów i ma metr szerokości. No to na rączce nam się nie zmieści, musimy mieć te dwie rączki, żeby takiego małego chomiczka mieć. E, oczywiście te gryzonie u nas tutaj występują, były okresy, e, gdzie te, gdzie te bobry e, występowały e, mało licznie, szczególnie w okresie wojennym. E, w latach pięćdziesiątych było naprawdę tylko trzydzieści osobników.
Coś nam jedzie.
Przejeżdża.
Dobra.
Dobra.
No i tu właśnie w słowo wjechał nam nadjeżdżający samochód. A pan Piotr chciał jeszcze tylko dodać, że od tego czasu gatunek bobra zaczął być w Polsce odtwarzany. A cała historia i cała opowieść, nasza opowieść o bobrach zaczyna się od rzeki.
Rzeka Pasłęka, nie wiem czy, czy wiecie, to jest ciekawostka, to jest trzecia najdłuższa rzeka w Polsce. Może niekoniecznie trzecia rzeka najdłuższa w Polsce, e, która ma swoją całą długość, ale to jest pierwszego rzędu. To jest rzeka, która wpływa bezpośrednio do Morza Bałtyckiego, czyli Wisła, Odra, a trzecia najdłuższa rzeka, która wpływa do Morza Bałtyckiego, to jest ta nasza Pasłęka. Ona, ona e, swój bieg zaczyna tutaj niedaleko Olsztynka, e, w miejscowości Miodówko, e, więc, więc ona sobie tutaj tak płynie. Tu akurat znajdujemy się w miejscu, gdzie jest ujście trzysta metrów stąd jest jezioro Sa- Sarąg, dość duże, ładne jeziorko, e, o charakterystycznym kształcie łabędzia. Rzeka jest dość ładna, bo nie ma dość dużych różnicy poziomu wód. Nie wiem, czy wiecie, ale bobry nie lubią zbyt dużej różnicy wahania wód. Tak? One lubią mieć stałą wodę na, na, na dobrym poziomie. I co jest jeszcze ważne, że na tej na naszej Warmii Mazurach to nie jest płaskie rzeki. Tak? Zobaczcie, wszędzie mamy rowki, te dwa czy trzy metry od poziomu wód. Tak? Mamy kilka metrów i dopiero widzimy, że są takie jakby kotlinki, ta rzeczka sobie płynie, więc te bobry tutaj się świetnie odnajdują. E, Dzisiaj spotykamy się w dzień, więc w dzień tego bobra możemy nie zobaczyć, bo bobry prowadzą nocny tryb życia, ale postaramy się znaleźć ślady jego obcowania. Chodźmy, zapraszam. Zobaczcie, jesteśmy tak niziutko przy ziemi Pewnie w takich pozycjach, może niekoniecznie tak jak tutaj, ale w takich pozycjach mniej więcej bóbr też wygląda, tak? I zobacz, jeżeli sobie odsłonimy kawałeczek, widzimy, jest jedno miejsce, tu widzimy, że już sobie zabiera, do tego drzewka się dobiera, z miłą chęcią by sobie to drzewko ściął. To nie chodzi o to, żeby drzewko zostało zjedzone, że on się żywi tym tutaj drewienkiem, tylko jemu zależy na tym, żeby się dopchać do świeżych pędów na górze drzewek, które rosną, tak? Więc jeżeli on sobie to zetnie, tak, oczywiście, to dopiero po pewnym czasie, tak jak tutaj widzimy sobie, o, chodźcie, przejdziemy kawałeczek dalej, tak jak widzimy tutaj, mamy taką sytuację, zobaczcie. Tu ściął w zeszłym roku, najprawdopodobniej ściął tutaj, albo wczesną wiosną, to ściął sobie tutaj to drzewko, tak, tu odrastają świeże pędy i to jest dla niego cała sałatka. On to lubi, on takie sobie coś lubi jeść. A rzeczywiście to, że on musi zjeść sobie całe, e, wygryzać te ząbki, to rzeczywiście jego siekacze rosną całe życie, więc on po prostu musi mieć na czym zdzierać, tak? To jest właśnie jedno z najlepszych drzewek, które on lubi jeść, wierzba. Często, nie wiem, czy się spotykaliście, są, często są takie nawet grube, kilkusetmetrowe, kilkuset, kilkudziesięciometrowe wierzby. Tutaj znajomy niedaleko też na wysepce miał taką wierzbę płaczącą, piękną, okazałą, tak ładnie rosnącą. Niestety bobry przyszły i mu ją e, zniszczyły, tak? Ale rzeczywiście wierzba e, i topole to są, to są miękkie drzewa, lubią je jeść, ale nie pogardzić też dębem, e, jesionem, e, brzozą i o dziwo mało olsze i gatunki liściaste, czyli iglaste, czyli mm, sosnę, świerk. Bobry to jest jeden z nielicznych gatunków, między innymi jak człowiek, który sobie przystosowuje środowisko do swojego życia. To się rzadko zdarza w przyrodzie. Człowiek oczywiście sobie dostosowuje, zrobi sobie drogi, zrobi sobie, wybuduje dom, to wszystko. Podobnie robi bóbr. On dostosuje otoczenie, które chce, z którym chce mieszkać, do swoich potrzeb, tak? On potrafi, żeby ściąć jakieś nawet drzewko, potrafi sobie zrobić schodki, tak? Żeby tam wyjść. Wyjścia z rzek y, też ładnie to robi. Najważniejsze, że preferuje wody, które nie mają dużego skoków poziomu wód, tak? To jest dla niego najważniejsze, bo on w takim miejscu wybiera nory, to pod spodem zazwyczaj no, wejście do nory jest od strony wody, pod wodą wchodzi, wchodzi sobie pod górkę, jako metra y, wysokości na górze może mieć już norę. Więc dlatego chodzenie też po terenach, w których żyją bobry, może się czasami skończyć jakimś urazem nogi lub y, ciała, gdyż można wpaść, zapaść się w norę bobrową wpaść.
No teraz możecie podziwiać Pasłękę z lotu ptaka. Warto tutaj dodać, że cały bieg tej rzeki objęty jest ochroną w ramach sieci Natura dwa tysiące i ma powierzchnię prawie osiem i pół tysiąca hektara. Ostoja jest siedliskiem bytowania wielu gatunków, cennych gatunków zwierząt i roślin. Występuje tu między innymi aż czterdzieści siedem wyjątkowo cennych i unikatowych gatunków ptaków.
Słuchajcie, bobry są świetnymi pływakami, tak? W wodzie potrafią pływać, nurkować, znaczy się nawet około piętnastu minut wytrzymać pod wodą. Czyli pamiętajmy, że to są jedne wydra, dwie, trzy minuty potrafi wytrzymać. Człowiek, najlepszy nurek, kilka minut też wytrzyma, ale bobry piętnaście minut pod wodą, dzięki temu, że jak nurkują, potrafią zamknąć w sobie wszystkie dziurki. Od uszu, poprzez nos, poprzez usta i wtedy długo wytrzymują, żadna woda nie wejdzie. Jak wspominałem wcześniej, bobry przystosowują swoje środowisko życia i by-, bytowania pod siebie. Tu mamy taki przykład wyjścia bobrowego z tego. Nie zawsze potrafią coś sobie zjeść, czyli te olsze im nie pasują, więc one sobie muszą z tej wody wyjść. I tu mamy, widzicie, miejsce wyjścia i próby jedzenia, znalezienia pokarmu w innym, w terenie leśnym. Często z takich wyjść i zejść zrobionych przez bobry korzystają też inne zwierzęta, tak? Jelenie, e, łosie, e, zwierzęta płowa, nawet i wilki, chcąc przejść przez rzekę, potrafią w takich miejscach właśnie bobrowych, które przyrobią e, wyjście bobrowe, wykorzystują też do własnych przejść albo do uzupełnienia e, wody, napić się, albo po prostu, żeby przejść z jednej strony rzeki na drugą rzekę. Brzeg rzeki. Znajduje się na terenie rezerwatu Ostoja Bobrów na rzece Pasłęce. To jest rezerwat faunistyczny, czyli sto metrów od rzeki w terenie lasów państwowych mamy objęty rezerwatem teren. Więc nie tylko chronimy samą rzekę, ale chronimy też sto metrów od tego, więc te lasy, które tutaj są, też są ostoją dla też różnych innych zwierząt. Wilków, jeleni, łosi, saren. Ten rezerwat obejmuje dość duży areał szerokościowo. Na terenach prywatnych niestety tylko dziesięć metrów, tak? Na terenach państwowych sto metrów od, od, od brzegu rzeki.
Często słyszymy, że bobry robią szkody, że ludziom niszczą uprawy, że ludziom, e, leśnikom niszczą drzewa. E, osobiście uważam, że bobry są bardzo pożyteczne. E, Polska jest, jeżeli chodzi o zasięg wody, jest deficytowa, tak? Więc e, na terenach Warmii Mazur może jest dużo tych jezior, ale mimo wszystko te bobry powodują, że ta woda mniej sp-, szyb-, wolniej spływa do tego, podnosi się poziom wody. Te tereny, wody gruntowe mają wyższy poziom dzięki temu, tak? Drzewa szybciej, ładniej przyrastają, pola i łąki są też ładniejsze, tak? Oczywiście zdarza się tak, że w diecie, e, taka ciekawostka w diecie bobrów, też potrafią, jeżeli są w pobliżu na przykład bora buraków cukrowych, tak? E, potrafią kilka arów, nawet kilka hektarów, jak jest duża rodzina, na zimę wykopać buraki cukrowe i schować sobie do, mm, do swojego legowiska zimowego. E, na tym terenie, w którym my się znajdujemy, osobników szacujemy, że jest, e, rodzin jest kilka, nawet kilkanaście na terenie mojego leśnictwa. Osobników w takim wypadku, jeżeli rodzina liczy mama, tata plus e, dwoje dzieci z każdego roku do trzech lat, zanim osiągnie pełnoletność, wszyscy siedzą razem, czyli około sześciu do ośmiu nawet osobników potrafi być e, w takiej rodzinie żyć, więc, więc na terenie takim e, sobie świetnie dają radę, mają co jeść, nie tylko drzewa, też tak samo zjadają roślinki wodne. O, zobaczcie, typowe, typowe wyjście. Mamy tutaj, widzimy typowe wyjście właśnie bobra z wody na teren. Jak wspominałem, bóbr dobrze pływa, ale równie dobrze porusza się na terenach lądowych. E, dość szybko jest zwierzęciem terytorialnym. Więc jeżeli jakiś inny bóbr, albo nawet my byśmy się za blisko zbliżyli do tego, jest agresywny, trzeba się dość szybciutko oddalić, bo te kilka metrów naprawdę potrafi bardzo szybko się poruszyć. Jak on ostrzega? Staje zazwyczaj i klepie ogonem. Czy zarówno klepie o wodę, porozumiewają się wśród rodziny, ale tak samo nas. Ostrzegać by było tym, żeby było takie klepanie ogonem o ziemię, że się za bardzo do niego zbliżyliśmy.
Rzeka Pasłęka od pięćdziesięciu lat rezerwat. Bobry są terytorialne, czyli ten kilometr do trzech kilometra rzeki na jedną rodzinę, więc teren jest ograniczony, więc te bobry sobie poszły gdzieś indziej. Kawałeczek, kilkaset czy kilka nawet kilometrów od rzeki Pasłęki, każdy taki malutki ujście wodne, czy jakieś tam źródlisko, czy jakiś mały rowek melioracyjny potrafi być nawet też przez nasze bobry zagospodarowany. Tu mamy taki teren, e, widzimy w tym miejscu tamę, którą sobie wybudowały, tak? Więc w tym miejscu. Od tamtego miejsca, dochodząc aż do tego, to jest wszystko wybudowane tego. To było wszystko płys, płytki rowek, który płynął do jeziorka w Guzowym Piecu. A tu mamy teren, rozlewisko kilka, myślę, że hektarów terenów, podniesiony sobie teren, bo jeżeli oczywiście nie mają tej wody jak wejść, to one sobie w takich miejscach robią rozlewisko sztuczne. I właśnie na takich rozlewiskach sztucznych często możemy spotkać żeremie. Żeremie to jest taka specjalna też budowa, którą budują do trzech metrów na wysokości z gałęzi, tak? Mają różne poziomy, ale zawsze do żeremi wejście jest też od dołu, tak jak nory przy rzece, jak pokazywałem wcześniej. Tak samo do żeremia wejście jest od dołu do, do tego żeremia i też żeremie mogą mieć nawet szerokość do dwunastu metrów. Czyli tam ta cała rodzina sobie może żyć. W tych żeremie też potrafią sobie właśnie zrobić poletka, jak ja to kiedyś ja to nazywam poletkami, pędy składowane na zimę w tym okresie rozlewowym. One się po prostu w ten sposób zabezpieczają przed e, drapieżnikami. Takim głównym drapieżnikiem, który ostatnio też badania pokazywały w, Biał- w Bieszczadach, e, to jest wilk. E, trzydzieści kilogramów dobrego mięsa e, dla wilka to jest coś dobrego, łatwiej to zjeść i się najeść niż sarenką, która waży te dwanaście kilogramów.
Panie Piotrze, bardzo dziękujemy za tą fantastyczną wycieczkę, no ale niestety nie udało nam się dzisiaj zobaczyć bobra. Nie chciał współpracować.
No, jak to jest, no to dzikie zwierzęta, to nie jesteśmy w zoo. Tych zwierzątek nie da się tam jakoś tutaj jedzeniem zakarmi, z, z, zakarmić, żeby do nas przyszły, zachęcić. Ale myślę, że miejsce pobytu tych bobrów są widoczne. Bobry się mają u nas dobrze, więc w godzinach rannych albo wieczornych tego bobra można u nas na pewno spotkać, więc jeżeli nie zobaczyliśmy dzisiaj, to innym razem może nam się uda. Zapraszam wszystkich.
Czyli na poszukiwanie bobra można się wybrać.
Tak jest. Dziękuję za spacer. <laughs>
I tak kończy się nasza przygoda z bobrami. Wprawdzie nie udało nam się stanąć twarzą w twarz, ale usłyszeliśmy wiele na ich temat. No i mieliśmy niepowtarzalną okazję podziwiać piękno okolicznej natury. A na spotkanie z samymi bobrami jeszcze kiedyś tu wrócimy.